Witam serdecznie na kanale U Białego na warsztacie. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć, jak naprawiam wentylatory w BMW E65. Dobry, niezawodny, tani i skuteczny, raczej tani, najtańszy z możliwych i według mnie najlepszy na tą chwilę sposób na naprawę wentylatora E65 przedliftowego. Bowiem przedliftowe wentylatory w BMW E65 bardzo często ulegają awarii elektroniki wewnętrznej. Chciałbym o tym trochę podpowiedzieć w skrócie, jak to zrobić, jak to wykonać, co można poradzić i tak dalej. Także zapraszam, bierzmy się za robotę. I teraz tak, mamy tu obudowę. Mamy silnik zwykły elektryczny. Do tego moduł elektroniczny PWM. Czyli tak, silnik szczotkowy zwykły, sterownik PWM. Odpowiednio sprawdzamy, łączymy sterownik z silnikiem wentylatora. Lutujemy tak, by kierunek obrotów był prawidłowy, czyli powietrze, żeby było odprowadzane w kierunku komory silnika, czyli od czoła pojazdu w kierunku silnika, żeby wentylator nam przedmuchiwał, bo kierunek jest oczywiście bardzo istotny, jak będzie odwrotnie, nie będzie to działało, nie będzie to funkcjonowało. Czyli tak, jak już znamy kierunek obrotów wentylatora, lutujemy wszystko, lutujemy do tego, tu akurat nieoryginalna wiązka, nieoryginalna kolorystyka. Lutujemy wszystko, dopasowywujemy sobie śmigło. Nie jest to proste, to jest tylko podpowiedź, nie gotowa recepta. I montujemy to wszystko całość. Trzeba odpowiednio powiercić otwory, odpowiednio zdystansować, żeby wentylator nie był za wysoko, za nisko, żeby nigdzie nie ocierał, żeby prosto się kręcił, bez bicia i tak dalej. Można dobrać jakieś, nie wiem, silniki z wentylatorami z zamienników, można dobrać coś z używki, można kupić moduł używany z jakiegoś E46 czy E90, E87. Można zakupić u mnie nowy taki moduł. Robimy takie moduły w zasadzie do większości aut. W większości aut ten moduł sobie poradzi, nie tylko w BMW.
No i co? No, po takim odpowiednim zmontowaniu, czyli jeżeli damy dobry silnik elektryczny, nowy moduł, mamy pewność, że nasz wentylator będzie długie, długie lata działał poprawnie, gdyż te nawet nowe z serwisu w tych cenach około 4000 potrafią chodzić 3 lata. Miałem w tym roku takiego klienta, że 3 lata mu nowy wentylator, za który dał pewnie w granicach 3000 kiedyś, czy 2700 zł kiedyś. Na obecną chwilę to jest chyba 4000. No i zamienniki też są zawodne, no niestety, jakoś akurat tutaj właśnie siedział zamiennik jakiś, nie wiem w ogóle, chyba jakiś Made in Taiwan. Nawet nie udało mi się znaleźć gdzieś w internecie nic na temat tego zamiennika. Pasował tu czule i namiętnie, śmigło dość podobne, tylko na jedną śrubkę. No i co, montując taki zestaw ze zwykłym silnikiem elektrycznym, ja tu montuję akurat Bosch, Siemens, używane, ale regenerowane. Mamy święty spokój na wiele, wiele lat. Myślę, że tak jak tutaj w takiej wersji, jak ja robię, z używanym, regenerowanym silnikiem i z naszym modułem, to myślę, że nawet około 10 lat bez problemu ten wentylator będzie sobie działał poprawnie. Nie mam na to reklamacji. Jeżeli nie jesteście w stanie tego zrobić, no bo tu jest trochę kombinacji, żeby to odpowiednio zamontować, skręcić, żeby to prosto chodziło, żeby były odpowiednie odsadzenia, żeby śmigło prosto się kręciło. Zawsze możecie to przysłać do mnie, ja to już od wielu lat gryzę ten temat. Ewentualnie mogę coś doradzić albo po prostu zrobić. Koszt takiego tematu to jest około 1000 zł z przesyłką zwrotną odnośnie takiego wentylatora, ale robię też inne. Poliftowe da radę naprawić. Także polecam się, uważam, że w taki sposób po prostu łączymy wszystko w całość. Mamy wiązkę elektryczną, moduł, silnik elektryczny zwykły, moduł PWM. Wkładamy to do obudowy i musi to śmigać. Pozdrawiam. No i mamy już zestaw przygotowany, polutowany. I teraz wyjaśnię. Oczywiście jeszcze nie zaizolowany, żeby pokazać kolorystykę przewodów chciałem. Pamiętajcie, żeby dobrze polutować porządnie, bo są to grube przewody, termokurczki, no i dużo, dużo izolacji, bo częstą przyczyną też często awarii różnych tych wentylatorów, nie tylko tych, bywają awarie po prostu tej wiązki elektrycznej bądź wiązki w samochodzie. No ale to wiadomo, że trzeba to porządnie zaizolować.
Dość grubo, żeby nigdzie przewody się nie przetarły, nie było problemu. I teraz tak, wyjaśniam. Czerwony od strony modułu PWM, przynajmniej w przypadku tego naszego modułu, czerwony jest to plus. Od strony wentylatora tego Siemens Bosch też czerwony to jest plus. Czarny jest to masa od strony modułu. Brązowy od strony silnika elektrycznego jest to też masa. Możemy te przewody oczywiście, żeby chcąc zmienić kierunek pracy wentylatora, te dwa przewody możemy zamienić. Przynajmniej w większości przypadków wentylator po prostu będzie kręcił się w kierunku odwrotnym, w zależności jak te przewody zamienimy. I teraz tak, mamy drugą stronę modułu wentylatora i mamy również kolor czerwony, czyli kolor czerwony to jest też plus, czyli zasilanie 12 V. Mamy czarny, to również jest minus i mamy taki cieńszy niebieski, jest to przewód sterujący. W tym przypadku to akurat jest wiązka z tego zamiennika. No była ona w dobrym bardzo stanie, gruba miedź, porządna, widać, że jak na jakiś tam Tajwan zastosowałem to, bo widać, że to będzie funkcjonowało. W tym przypadku tego Chińczyka mamy czarny masę, czerwony plus zasilanie, a zielony trochę cieńszy mamy sterowanie. W oryginalnej wiązce jest, mam trochę taką przybrudzoną, w oryginalnej wiązce mamy niebieski plus, brązowy jest to masa i taki cieniutki czarny, co widać, że ktoś go tutaj sobie sprawdzał. Nie polecam sprawdzać nakuwając, bo taki cienki przewód, trzeba go od nowa zarobić, nowy pin albo do pina przylutować, ponieważ no, on już nie będzie funkcjonował. Trzeba by było wyjąć pin i rozpinować i go skrócić. Czyli nie polecam w ogóle nakuwania przewodów w ten sposób. A jeżeli już nakuwacie, trzeba użyć specjalnej izolacji w płynie i to zabezpieczyć przed wtargnięciem wilgoci. Czyli brązowy masa, niebieski zasilanie 12 V i cienki czarny jest to sterowanie, tam powyżej chyba 3 V. Można sobie sprawdzić, włączyć klimatyzację, jeżeli te sterowanie występuje, te kilka voltów, te 3-4 V, to znaczy, że sterowanie raczej powinno być, albo jakąś diodą. I tak wygląda, nie wiem, czy to będzie widać, tak wyglądają te piny w kostce oryginalnej.
Czyli patrząc od czoła w ten sposób, w środek kostki, w piny, mamy po lewej stronie gruby dolny zasilanie, po prawej stronie dolny masę, na górze po lewej stronie cienki bolec, to mamy sterowanie, a na górze z prawej strony mamy puste miejsce wykorzystywane prawdopodobnie w innych pojazdach. Prawdopodobnie coś bardziej w VAG, Mercedes, oni mają czteropinowe, podejrzewam. W zamienniku ta kostka wygląda mniej jakościowo dobrze, ale ja tu sobie troszkę poprawię, zabezpieczę te przewody, żeby one, bo są tu luźniejsze. No jak to w zamienniku, pokażę jeszcze ten zamiennik, co to było. Taki zamiennik. Nie wiem, ile on pochodził. Jakiś Hafa, Made in Taiwan. Nie sprawdza to się w każdym bądź razie. Nie wiem, czy tu złapię ostrość, czy to będzie widać te napisy. Generalnie nie polecam zamienników, nie polecam używek. Dużo ludzi się na tym sparzyło. Tak jak tu widać, że prawie nowy zamiennik. Prawie nowy zamiennik. Nie wiem, ile on pochodził, może ze 2 lata. W sumie nikt tego nie wie, najstarsi górale tego nie wiedzą, ile on pochodził. Ale mam dużo klientów, którzy kupują używkę. Między innymi w tym tygodniu dzwonił pan, który kupił wentylator używany. Teraz odsyła, robi zwrot i przysyła do mnie wentylator. I to nie po to, żeby zrobić sobie reklamę, bo ja i tak nie przerobię pracy, którą mam. Nie narzekam, mam co robić, ale po prostu zbędny czas, zbędne wydane pieniądze. Nie każdy później jest skory do zwrotu. No chyba że znajdziecie sprawdzoną, ale w wypadku tych wentylatorów bywa tak, że wentylator dzisiaj działa, jutro nie działa. No są bardzo wadliwe. E65 w wersji przedliftowej jest bardzo wadliwa. Nie rozgryzłem jeszcze czemu. Siedziałem nad tym wiele, wiele nocy. A wersje poliftowe też się czasem psują, ale da radę je nawet, da radę je naprawić trochę mniejszym kosztem. I one chodzą, one chodzą. Są według mnie lepsze poliftowe, ale te właśnie wersje przedliftowe, które występują również w E39 czy w E30 chyba 8 nawet, To jest ta elektronika, to jest no jakaś porażka. Nie? Jeżeli przechodzi taki wentylator i tak 10 czy ponad 10 lat, to i tak jest chyba sukces. Ale bardzo dużo ich robię, chyba najwięcej. Najbardziej psujne wentylatory ze wszystkich, których robiłem, to właśnie E65 wersja przedliftowa, z reguły diesel. No i tak wygląda nasz wentylator już prawie skończony. Co chciałem powiedzieć odnośnie silnika i odnośnie modułu wentylatora. Można troszeczkę odsadzić to powyżej obudowy. Nie będzie to przeszkadzało, jest tu dość luzu, jest to fajny, fajny wentylator do zrobienia ze względu na to, że mamy gdzie zamocować no ten moduł. Można go w kilku miejscach tak naprawdę, robiąc tu miejsce, wycinając kawałeczek tutaj plastiku, można go zamontować. Zawsze moduł wentylatora montujemy tak, by wentylator, wiatrak, śmigło go chłodziło. Tak samo jak silnik elektryczny jest chłodzony przez śmigło, czyli sam siebie chłodzi przepływem powietrza, tak samo moduł nie może być gdzieś tu schowany za tymi klapkami, musi być ten moduł za śmigłem, tak żeby powietrze go chłodziło. Chłodziło, osuszało, tak samo jest z wentylatorem, silnikiem. Teraz pokażę, jak wygląda od tej strony. Tutaj moduł też delikatnie wystaje. Cała sztuka w tym wentylatorze polega na tym, by tak umiejscowić moduł, by nie przeszkadzał, by dało radę zamontować, by miał chłodzenie, by o niego nie haczyło śmigło. To samo jest z silnikiem wentylatora, z silnikiem elektrycznym. Też go trzeba zamontować, zdystansować na podkładkach równo, dobrać odpowiedni silnik po to, żeby była odpowiednia wysokość wentylatora, żeby też można było założyć kratkę, nie? Na górze. I ja pokażę, jak to wygląda. Ja robię najczęściej na oryginalnych śmigłach i po prostu je przerabiam trochę te śmigła, nawiercam i pasuję po prostu na śruby. Można znaleźć na to swój sposób. Najważniejsze jest, by tu te krawędzie dookoła były równe, by wentylator nie kręcił się z jakimś takim biciem, czyli on musi równo się kręcić, nie może mieć bicia, no bo wiadomo, z czasem po prostu się urwie, narobi szkód, czyli w miarę to trzeba jakoś tam, ja to robię ręcznie, w miarę to trzeba wyważyć. No i zamontować nie za nisko, nie za wysoko. Za nisko to będzie problem, będzie tarał moduł. Za wysoko nie założymy kratki. No tak to wygląda. Skręcam tu porządnie na nowe śrubki, podkładki, tak żeby to solidnie się trzymało.
Jest to powiercone odpowiednio. Mam do tego już takie przymiary sobie porobiłem, żeby to w miarę równo. Chociaż i tak wymaga to centrowania. Każda sztuka jest indywidualna. Tym bardziej, że silniki tych wentylatorów odrobinę się różnią, więc nie ma tu tak naprawdę gotowej recepty. Każda tutaj wykonana praca przy takim wentylatorze no jest jakby odrobinę się różni, tak? Każdy przypadek, no niekiedy jakieś obudowy też są popękane. Też trochę spawamy ten plastik. No i trzeba porządnie poizolować. No i teraz założymy śmigło i zaraz pewnie za około 15-30 minut będziemy testować. No i wentylatorek mamy złożony. Generator sygnału, akumulator przygotowany do testów. Uwiązany wentylator na tyrtytkę, żeby nie odfrunął. Tyrtytki to podstawa na warsztacie. Pokazałem tutaj kierunek obrotów wentylatora, jeżeli chodzi o E65 przedliftowy. Po lifcie chyba jest w zasadzie to samo, bo też jest montowany od przodu. Także kierunek obrotów jest, jeżeli stoimy naprzeciwko, to w prawo. Tak zgodnie z tą strzałeczką, co tutaj specjalnie do celów tu pokazowych namalowałem taką strzałeczkę, żeby było wiadomo, bo można się pomylić i będą cuda się działy. Klimatyzacja na pewno nie będzie wtedy sprawnie działała, jeżeli będzie odwrotnie. No i tak, ważne jest to, żeby w miarę prosto się kręcił. Równo był przykręcony, nawet podkładki i tak dalej, to trzeba wszystko równo poskręcać, dość mocno wyważyć. Zaraz włączymy. No wentylator jest oznaczony, jeżeli jak ja robię taką robotę, jest w kilku miejscach oznaczony z datą, kiedy ja go złożyłem, jest 2 lata gwarancji. Jeżeli chodzi o moją robotę, nie ma reklamacji, fajnie to się sprawuje. I teraz zobaczymy, jak to działa. Włączamy generator. Jeszcze pokażę próbę z dymem, w którą stronę ma być przepływ. W którą stronę ma być przepływ powietrza.
Akumulator już nam pada. Trzeba zmienić, bo z reguły wentylator u mnie na stole chodzi nawet kilka godzin. Niekiedy nawet kilka godzin, żebym miał pewność, że wszystko jest ok. No i kartony już leżą przygotowane. Porządnie pakujemy i wysyłamy do klienta. Mam nadzieję, że będzie zadowolony. Pozdrawiam i jeżeli mówię, jakby były jakieś pytania, zapraszam do dyskusji, do komentarzy, do lajkowania i subskrypcji, żeby były chęci nagrywać kolejne filmiki, bo to też zajmuje trochę czasu. Pozdrawiam, cześć, do zobaczenia, do usłyszenia. Witam, witam, czule i namiętnie wszystkich na kanale U Białego na warsztacie. Beee. <laughs>